Witam serdecznie wszystkich tu obecnych, panie i panów pracujących w Urzędzie Miasta. Witam serdecznie także gości, pana Marka Hoka, naszego posła ziemi kołobrzeskiej. Z głową skiniemy, tak dobrze. Witam pana przewodniczącego naszej rady, Ryszarda Szumka, jakbyście nie znali, naszego proboszcza Bazyliki Jerzego Piłsudskiego. Tak. No i kierownictwo, które tu jest, no brakuje jeszcze chyba. Tak, dobrze, jeszcze nachodzą. Chciałbym w imieniu własnym, to już nie każdy będzie składał życzenia, no nie każdy, ale niektórzy, i będzie także we własnym imieniu, we własnym imieniu i innych życzenia z okazji tych zbliżających się świąt. U nas w tej polskiej tradycji jest tak, że jedną z ważnych jakby ról jest to, żeby spotkać się z pracownikami, z daną załogą, złożyć sobie życzenia i dlatego też od zarania istnienia tego urzędu od 1945 roku wszystkim paniom i panom chcę złożyć życzenia i dla was, i dla waszych rodzin, dla waszych najbliższych z okazji zbliżających się świąt, świąt spokojnych, radosnych, świąt pełnego zadowolenia w gronie rodzinnym, oczywiście wszelkiej smakowitości na stołach w postaci żurków, białej kiełbasy i innych jeszcze dań, a nie mówię o innych napojach. Jest mi niezmiernie miło, że widzę się z Państwem w dniu dzisiejszym. Wcześniej to zrobiliśmy, ponieważ no jutro jeszcze trzeba będzie dopinać pewne sprawy. To nie jest koniec roku, żeby przyspieszać się, ale w piątek to tam pani sekretarz coś na internecie napisze dla Was przyjemnego.
Zdrowych, szczęśliwych, rodzinnych świąt, żebyście Państwo mieli czas dla siebie. Krótkie święta, ale bardzo piękne święta. Myślę, że wszyscy Państwo odpoczniecie w gronie najbliższych, przyjaciół, rodziny i życzę Państwu też pogody, żeby była taka, żeby w drugi dzień świąt można było wyjść na spacer nad morze, na rower, bo takie są też i takie tradycje nasze drugiego dnia świąt. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego dla Państwa i dla Waszych rodzin. Wszystkiego najlepszego.
Szanowni Państwo, ja nie mam szans, żeby przebić moich poprzedników, ale nawet nie będę próbował. Nic oryginalnego, więc tradycyjnie. W imieniu własnym i Rady Miasta Kołobrzeg życzę wszystkim Państwu i Państwa najbliższym radosnych, spokojnych świąt wielkanocnych, pogody ducha i pogody tej za oknem.
Wszyscy wiemy, że jajko jest symbolem życia, które budzi się Wszystkim życzę, tak jak panowie tutaj mówili, dużo radości, niech radość wstępuje w nasze serca, a dla wszystkich wierzących jest to też dodatkowy moment, by cieszyć się ze świąt Zmartwychwstania. Powiedział, czy pan poseł, ten drugi dzień tradycyjnie jest przeznaczony na spotkanie w gronie znajomych, przyjaciół. Ja też, choć na rowerze nie jeżdżę, kupiłem sobie, ale musiałem go oddać. Życzę, byście mieli okazję, w dobrym stanie oczywiście, bo to pierwszy dzień świąt różnie może być, żeby na rower wsiąść, żeby Straż Miejska za dużo zajęć nie miała, ale też rekreacji. Szczęść Boże, wesołych świąt.